Cześć. Tym razem już mamy końcówkę listopada, więc e, zmieniłem image. E, już nie mam wąsa, ale o wąsie możesz obejrzeć tutaj w tym filmie. E, tutaj kartę podlinkowuję. Ja się nazywam Maciej e, i dzisiaj jest dwieście czterdziesty dzień, kiedy nie palę papierosów. I postanowiłem, że założę bloga. To było dwieście dziesięć dni temu. Ale na początek mam do Ciebie ogromną prośbę. Tam jest taka na dole łapka do góry. Daj ją, proszę, naciśnij. Ja bym chciał sprawdzić, czy, czy dodanie tych łapek, zwiększenie ilości tych łapek spowoduje, że mi zasięgi wzrosną. Jestem ciekawy, chcę przetestować algorytm YouTube'a. Że założę bloga, właśnie tego, którego teraz odwiedzasz, więc serdecznie dziękuję Ci za odwiedziny na tym filmie, jeżeli jesteś nowy tutaj i nigdy nie byłeś. Ja mówię tutaj o rzucaniu papierosów, gdyż dzisiaj mam dwieście czterdzieści dni, dzisiaj jest dwieście czterdziesty dzień, kiedy nie palę papierosów, więc postanowiłem zrobić mały research. W ramach tego researchu sprawdzam, ile za zaoszczędzone pieniądze, a pobrałem sobie jakąś tam aplikację, wpisałem datę, kiedy zacząłem nie palić papierosów, no i wyszło mi, że od tego czasu, przy założeniu, że tam będę palił, nie wiem, paczkę, paliłem paczkę dziennie, fajek, wyszło mi, że zaoszczędziłem dwa tysiące siedemset trzydzieści złotych. W sumie to na PlayStation, nie? pięć, bo ona kosztuje tam dwa tysiące dwieście. A właśnie, masz już Playkę? Czy kupujesz Playkę? Daj mi znać w komentarzu poniżej. Jestem ciekawy, bo ja cały czas czekam na to, żeby, żeby dzisiaj się pojawiła i można było kupić. Ale przejdźmy do konkretów. Za dwa tysiące siedemset trzydzieści złotych na pewno wymienisz opony. A w związku z tym, że mamy okres listopada, zaraz grudzień, albo jak oglądasz ten film trochę później, to pewnie już jesteś, jestem po grudniu i trzeba wymienić opony na zimowe. No więc co zrobiłem? Ja oczywiście pojechałem do wulkanizatora, wymieniłem opony na zimowe, no bo ja miałem poprzednie, poprzednie opony. Ja mam Octavię, dobry, rodzinny, rodzinny samochód, który kupiłem sześć lat temu. No i jeszcze tam jakieś tam opony mam, więc one nie są całkiem złe. Myślę, że na przyszły sezon trzeba będzie już je wymienić na nowe. Ale tak pojechałem do wulkanizatora, wymieniłem opony. No i tak się zastanawiałem, zastanawiałem, ile bym musiał teraz wydać kasy, żeby wymienić opony i czy rzucanie papierosów i spowoduje, że za zaoszczędzone pieniądze ja e, będę miał na przykład na opony, więc zobacz. I wszedłem sobie do internetu, wpisałem tam, wiesz, w Google opony zimowe Octavia i udało mi się trafić na taką stronę internetową. Ten materiał nie jest w żaden sposób sponsorowany przez tą firmę. Ja po prostu no, pokazuję, jakie są ceny, ceny opon, nie? No i patrz, i mamy tutaj jakiś tam wybrany sezon. Chcę e, zimowe. Patrz. I mam zimowe opony, no i patrzę, ile tam one kosztują. No trzy stówy, cztery stówy, dwieście trzydzieści, sto sześćdziesiąt, no i tutaj lecimy, no nie wiem, dwieście pięćdziesiąt złotych, dwieście sześćdziesiąt złotych, niech będzie na maksa, na bogato trzy stówy, tak, za sztukę. E, no tutaj są, widzisz, jakieś tam promo-, promowane. Za trzysta złotych to jest tysiąc dwieście złotych, pewnie z wysyłką one są gratis, tak, transport gratis. E, za trzy stówy, no to jest tysiąc dwieście złotych, nie? tysiąc dwieście złotych plus tam wymienić, musisz zapłacić za wymianę e, tysiąc trzysta, tysiąc czterysta, no niech będzie tysiąc czterysta złotych, nie? Zobaczmy, jak to tam wygląda w przypadku tych e, letnich opon. No to tu mamy trzy stówy, nie? E, tysiąc czterysta, dobrze. E, idziemy dalej. sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, zobacz, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, dwieście. Ile oni tutaj proponują, jakieś tutaj naj-, takie najlepsze, dwieście pięćdziesiąt, ok, niech będzie dwieście pięćdziesiąt, jakieś takie na wypasie, e, no to mamy tysiąc złotych, nie? E, plus wymiana kolejne tysiąc sto. tysiąc czterysta plus, y, tysiąc czterysta plus tysiąc sto, nie? tysiąc sto. No to wychodzi dwa i pół tysiąca, nie? No także, jeżeli mamy dwa i pół tysiąca złotych, no to okazuje się, że od marca, nie paląc, dokładnie tyle zaoszczędziłem pieniędzy, dwa tysiące siedemset, nie? Więc jeżeli zaoszczędziłem dwa tysiące siedemset, to mam co roku wymianę opon, e, za darmo. Albo, no zajebiście, nie? No fajeczki, kurde, nie? Pamiętam, jak jara-, jarałem. Piękne to były czasy. Naprawdę, e, nie wiem, czy wspominam dobrze, czy źle. Wspominam no chyba nawet dobrze. Pewnie, że tak, zajebiście się jarało fajki. E, ale dzięki temu, że zaoszczędziłem, no to zobacz, e, mam wymianę opon na letnie i mamy wymianę opon na zimowe wraz z wymianą. Co sezon. A opony potrafią wy-, przeżyć ile? Trzy sezony, mi teraz piąty leci. Piąty czy szósty jakoś. I dają op-, oczywiście radę. Kiedyś tam wymieniłem jeszcze dwie, dwie chyba tylne, bo coś tam, jakąś tam gumę złapałem czy coś takiego, więc mamy tam jeden, na jedną oś wymienione, e, za, na nowe. No ale rozchodzi mi się o to, że, e, Może warto zrobić to dla bezpieczeństwa, bo na pewno te opony, które wymienisz, e, będą zdecydowanie e, bezpieczniejsze na nowe. No i tyle. Pamiętaj o tym, żeby subskrybować ten kanał, jeżeli Ciebie to <laughs> interesuje, jeżeli chcesz mnie wspierać w rzucaniu palenia i ja mam Ciebie wspierać w rzucaniu palenia. Daj poniżej komentarz, czy, czy rzuciłaś palenie, czy będziesz dopiero rzucać. No, a ja Cię proponuję, tak rzuć, a co tam? Ja rzuciłem, daję radę i nawet vloga prowadzę. No jakoś mi wychodzi, nie? Od czego trzeba zacząć? E, tu subskrypcja, tutaj e, kolejne filmy. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach. I tyle. Cześć.